Czy da się prościej ułożyć idealną dietę? No właśnie. Dzisiaj zobaczymy, jak sztuczna inteligencja kompletnie zmienia zasady gry, jeśli chodzi o planowanie żywienia. Zajrzymy za kulisy naprawdę innowacyjnego narzędzia.
Okej, przejdźmy do konkretów. Wszystko zaczyna się od fundamentów, czyli od określenia celów i preferencji. Bez tego, no cóż, nawet najlepszy plan po prostu nie wypali.
I tutaj dochodzimy do absolutnych podstaw. Trzeba wybrać główny cel. Chcemy schudnąć, zbudować mięśnie, a może po prostu zdrowo się odżywiać. To jest trochę jak podanie A I dokładnego adresu w nawigacji. Od tego momentu system wie, w którą stronę iść i jak policzyć kalorie. To baza, na której opiera się cała reszta.
A to jest, powiem szczerze, świetna sprawa. Od razu na starcie można wybrać konkretny typ diety. Wegetarianizm? Proszę bardzo. Dieta DASH? Nie ma problemu. Dzięki temu jest pewność, że posiłki, które wygeneruje system, będą nam po prostu pasować. Dobra, mamy już cele i typ diety. Czas wejść głębiej w personalizację. Teraz dopasujemy plan do konkretnej osoby, czyli do parametrów ciała i, co chyba równie ważne, do tego, co lubimy jeść.
Tutaj nie ma żartów. Waga, wzrost, płeć to są kluczowe informacje. Dlaczego? Bo na ich podstawie sztuczna inteligencja działa trochę jak osobisty dietetyk. Oblicza zapotrzebowanie kaloryczne z naprawdę dużą precyzją, a to daje gwarancję, że cały plan będzie nie tylko działał, ale też będzie w pełni bezpieczny. I ten cytat idealnie to podsumowuje. Dieta to nie mają być wyrzeczenia. To ma być przyjemność. I to prowadzi nas prosto do kolejnego superważnego etapu – personalizacji smaku. Bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli jedzenie nam nie smakuje, to jak długo wytrzymamy na takiej diecie?
I to jest moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Można po prostu wpisać, co się lubi jeść, a A I weźmie to pod uwagę. To sprawia, że cała dieta przestaje być jakimś przykrym obowiązkiem, a zaczyna być czymś fajnym. No bo skoro w planie są ulubione produkty, to szanse, że się go będziemy trzymać, od razu rosną, prawda?
Okej, a teraz creme de la creme. Moment, na który czekaliśmy. Zobaczmy, jak sztuczna inteligencja bierze te wszystkie informacje i tworzy z nich gotowy dziesięciodniowy plan. A I w akcji?
Wszystko jest wprowadzone. Cel, preferencje, nasze ulubione jedzenie. Cały ten pakiet danych trafia teraz do cyfrowego mózgu systemu.
I zaczyna się magia. Algorytmy biorą się do roboty, analizują każdy detal, żeby stworzyć jadłospis skrojony idealnie na miarę.
I gotowe. Proszę bardzo, oto efekt. Zaledwie kilka sekund i mamy przejrzysty dziesięciodzienny plan posiłków. To naprawdę pokazuje, jak potężne, a jednocześnie jak proste w obsłudze jest to narzędzie.
Ale, ale, to nie jest tylko jakaś ogólna rozpiska. Ten plan kryje w sobie znacznie więcej. Zajrzyjmy głębiej, co tam znajdziemy.
Wystarczy kliknąć na dowolny dzień, tak jak tutaj, na tym podświetlonym fragmencie, i od razu mamy całą rozpiskę. Posiłki, składniki, cele kaloryczne, wszystko czarno na białym. Dzięki temu wiadomo, co jeść, co wrzucić do koszyka w sklepie i jak to przygotować. Realizacja tego planu staje się dziecinnie prosta.
Dobrze, to podsumujmy sobie na szybko, co właściwie daje nam to narzędzie. A na koniec zerknijmy jeszcze w przyszłość, bo zapowiada się ciekawie. A więc tak, w telegraficznym skrócie. Mamy szybkie, zautomatyzowane generowanie planu, mamy super personalizację pod cele, ciało i smak, mamy też szczegółowe rozpiski na każdy dzień. W skrócie, coś, co było skomplikowane, staje się proste i, co ważne, przyjemne.
A co jest w tym wszystkim najlepsze? To dopiero początek. Twórcy cały czas pracują nad narzędziem i zapowiadają, że już niedługo pojawią się jeszcze bardziej złożone, jeszcze bardziej inspirujące przepisy. Czyli widać, że ta platforma żyje i będzie się rozwijać.